Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę i jest mi bardzo miło, że po raz kolejny rzeczywiście w naszym mieście, w naszej gminie, w naszym nowoczesnym obiekcie sportowym w hali pod Basztami odbędzie się wydarzenie sportowe o randze międzynarodowej Suzuki Boxing Night, wydarzenie, które cieszy się ogromnym zainteresowaniem. To wydarzenie jest już kolejnym spotkaniem z boksem w naszym mieście, ponieważ już od kilku lat współpracujemy z Polskim Związkiem Bokserskim. Kilka lat temu w Chęcinach odbyła się czwarta edycja memoriału Leszka Drogosza. Później mieliśmy też międzynarodową konfrontację boksu olimpijskiego i w zeszłym roku mieliśmy również niecodzienne wydarzenie, medialny trening na zamku w ramach Młodzieżowych Mistrzostw Świata w boksie. To wydarzenie, które również cieszyło się dużą popularnością i dzięki temu ta dyscyplina, sport boks, jest propagowana w naszej gminie, ma wielu sympatyków, wielu kibiców i po raz kolejny 29 stycznia w naszej hali pod Basztami takie wydarzenie sportowe, gala boksu, będzie miała miejsce. Suzuki Boxing Night w Chęcinach odbędzie się w naszej nowoczesnej hali widowiskowo-sportowej. Odbywa się tam szereg różnych wydarzeń z różnych dyscyplin sportu. Tej gali będzie towarzyszyło również bardzo ważne, szczególne wydarzenie, ponieważ przed galą będzie konferencja prasowa, na której będziemy mogli zobaczyć i spotkać nowego trenera kadry narodowej, pana Wojciecha Bartnika. Jest to osoba też godna uwagi, ciekawa postać sportowa. Będzie to jego debiut jako trenera właśnie w Chęcinach i wierzę w to i mam nadzieję, że Chęciny również przyniosą mu szczęście w dalszej karierze tej sportowej. Na terenie naszego miasta, naszej gminy jest rozproszony szereg obiektów dziedzictwa kulturowego, zabytków, które są chętnie odwiedzane przez turystów. Stąd miasto i gmina Chęciny znajduje się na Szlakach turystycznych, jest licznie odwiedzana przez turystów z kraju, z zagranicy. I nie ukrywam, że turystyka jest takim kierunkiem wiodącym rozwoju naszej gminy i myślę, że to wydarzenie, ta gala będzie również elementem promocji nie tylko boksu, nie tylko wydarzeniem sportowym, ale również wydarzeniem promującym nasze miasto, naszą gminę, do której serdecznie wszystkich zapraszam.